No, tutaj ludziska taka miejscowa, e, takie kontenery. E, witam wszystkich. Mamy godzinę już czwartą. Tutaj patrzcie, jaka wystawka z mebli jest. Pod krzakami normalnie. W śniegu zrobimy im co? Eś. A, normalnie eś, a. A tutaj jest taki kontener. Ja już tak to było, tak to leżało, otworzyłem. Coś czułem, że w szkle jakby był e, karton, to coś musi w nim być, albo jak było, to już ktoś wziął. Zajrzałem i co mamy? Co mamy? Patrzcie, patrzcie. Jakie naczynia, ty. Kubek normalnie powstańców. Kubek, ty, Gettysburg. To jest z Madery, z Kalifornii. Ej, fajny ten kubek. To jest z Madery, z Kalifornii, fajny kubek. Przedstawia wojnę w Gettysburgu, w Gettysburgu, Julii trzeci tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. Wykonał go K. Karl Munster. Pisze, podpisane jest tutaj nawet. Czyli to, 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 to jest projektant go wykonał, prawda? Ciekawe, jak ten kubek się tutaj znalazł, wam powiem. Jestem naprawdę ciekawy, jak on się tutaj znalazł. Naprawdę zajebisty. Mega, mega. Patrzcie, ta flaga w ogóle. Też z drugiej strony nie widzieliście go. Patrzcie, jakie tu ma zdobienia. Tu masakra w ogóle. Taka flaga jeszcze w ogóle. Cała ta wojna. Ekstra. Kubek na pewno weźmiemy. E, kurczę, ja to wam pokazać. Dobra, ja wam tutaj to odłożę. Potem to zapakuję z powrotem. Kubek weźmiemy. O, patrzcie, talerzyki przepiękne. Przepiękne talerzyki, zobaczcie. Po. O, fuck! To jest angielska porcelana, jakiś granit porcelain. England, stary Albin Denk. Stara angielska porcelana. W świetnym stanie, patrzcie, jak ona jest zdobiona. Masakra. Ej, to, to już jest sztos. Ja nie wiedziałem, że taką... Jeszcze takiej... Nie wiedziałem, że taka porcelana jest. Pisze Olwadon. Dauldon. Kurde, patrzcie, ile sygnatur. Masakra. Pisze Albin Denk. Albin Denk. Masakra. Zarąbiste. Ale się cieszę. To chyba nie wezmę, chociaż ta porcelanka bez sygnatur, nie wiem. Ale ta fajna, ta angielska. Kurczę, mega, dalej. Zobaczmy, co dalej tutaj jest. Co tu dalej jest? Taki kubeczek sygnowany numerkiem. Jak myślicie, wziąć go? No weźmiemy, ładny kubeczek, no nie? Fajny taki zielony kubeczek. No. I sami zobaczcie, jak wam się podoba.
Odłożymy go też. Zobaczmy, co tutaj mamy jeszcze ciekawego w tym depozyciku. Tam widzę, że będzie fajny, fajny. Patrzcie, to co to jest? Fajny, ty. No co to jest? A co to? Caksap. Co to jest caksap? A sól. Nie, cukier. Cukier, caksap to cukier. Patrzcie, fajny na cukier, ty. Taki pa, sugar. Sugar, ty, na sugar fajny taki pojemnik. Mega duży. Na cukier, fajny, fajny. Fajniuchy. Odłożymy go, też bierzemy go. Weźmiemy, kurczę, tyle rzeczy. O, tam coś sztosowego jest, porcelana sztosowa. Jest jakaś sztosowa porcelana, tutaj patrzcie. Co to jest, co to jest, to mnie interesuje, ty. China, zwykły. Made in Enlung jakiś, kurde. Chińska taka porcelana. Taki talerzyk, zobaczcie sobie sami. I zobaczmy dalej. To jest fajne, co to jest? Bez sygnatur, ale, ale takie coś ciekawego naprawdę, powiem wam, jakby, jakby kurczę mlecznik, no nie? Taki, co o tym powiecie? Ktoś, dla kogoś, ktoś to rozpoznaje, czy też nie? Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Co my tu mamy? Dojdźmy do tego dna. Te rzeczy wszystkie. Tego nie weźmiemy niestety. Nie weźmiemy tego. Eee, to kubeczka też nie wiem, czy weźmiemy. Chyba nie. Zostawimy w szkle, też nie weźmiemy. Co tu jeszcze mamy? Szklaneczki też chyba nie. Bo nie ma żadnej na whisky sygnatur. Nie popadajmy w takie... O, kola, jest kola stara, patrzcie, o! Kolekcjonerna, kolekcjonerska szklaneczka z coli znowu. Fajnie, fajnie. Subcio, subcio, naprawdę, lubię te coli szklaneczki. One są dobre. Kolekcjonerskie wam powiem. Także weźmiemy. Co jeszcze? O, to jest fajne. Ty. Nie, mejkujesz, zwykły. Zwykły kubeczek. E, także mejkujsza. Zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej. Co tutaj jest ciekawego? Wow, wow, wow. Może coś nas zaskoczy jeszcze. Tutaj kieliszki mamy. Olmatea tequili. Kieliszki z tequili, prawda? To też kamikadze z Bolsa. Można Bols Platinum. Nie, nie bierzemy. Tu macie od tequili.
I tutaj ten chyba będzie do... A, ubite. Już myślałem, że nie będzie, ale jest ubite. A to chińskie, nie? Chociaż nie wiem, mogło być dobre powiem. Ale ubite dalej. Tu co mamy? Mamy coś dobrego? Ło, jest typa! Made in G D R. Helena. Ty to z Heleny. Kojarzycie tą Helenę, tą, tą fabrykę porcelany? W Niemczech? Ty, to jest, to jest z Heleny normalnie, patrzcie. tysiąc siedemset siedemdziesiąty siódmy. Made in G G R. Helena normalnie. Ty fajna, niezuszkodzona, zarąbista Helenka. Fajny talerzyk, taki, taki wzór z Heleny. Co wam się, czy wam się podoba, piszcie w komentarzach. E, bo ja już tutaj dobiegam, dobiegam chyba do finalnych rzeczy. E, tu mam ten pojemnik na prawdopodobnie sól będzie. Wysypię ten cukier, bo mi potrzebny stary cukier. Damy tutaj nowy cukier. Czy co to jest? Zaraz zobaczymy, na co to będzie. Na co to jest w ogóle pojemnik. No ty, to jest na herbatę, prawda? A dali cukier, no nie? Także mamy drugi pojemnik yy, na herbatę. No i też weźmiemy. I to, co chcę podjąć właśnie najbardziej, czyli to. To do czego to jest? A o, to chyba jest do tego, patrzcie. O, tak, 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 oczywiście. O, i mam całe już, patrzcie. Skompletowaliśmy zestaw. Mleczniczek fajny. Fajny, nie? Ty. Fajny mlecznik. Świetny stan. I to sprawdzimy. Jak myślicie, że to jest? Strzelacie ze mną? Co to może być? Co to może być? Ja strzelam co? Chodzież, czy co to będzie? Patrzcie. Bo już widziałem coś niebieskiego, jakby nowa chodzież. Jak myślicie, już się zastanawiajcie, co to może być, co to może być. Ale piękne. Piękna patera, patrzcie, jak normalnie z Pantenonu jakiegoś. I co? A, zgadłem, bo widziałem tylko, że niebieskie, a wiem, że niebieskie to chodzież. Patrzcie, rok. Ja już się znam na porcelanie. Także z chodzieży, taka patera. Mega, mega, mega fajna rzecz. Porcelanę uwielbiam, kolekcjonuję. Także coś dla fanatyków porcelanki. Od razu patrzcie, coś wielkiego, od razu giga. No i co? Zobaczcie, co się nam udało zebrać. Pozdrawiam Was. E, trzymajcie się do następnego. Taki depozycik był w kontenerku. E, wam też takich życzę. E, trzymajcie się, a my lecimy dalej sobie.